Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry, drodzy słuchacze.
Dzisiaj szybki temat. Otóż trenuję, nie mówię, że ja, mówię, że ktoś, kolega <laughs> i nie ma wyników.
Ktoś. Kolega ma problem. O nie, jak to?
I jak to nie ma wyników? Przecież ma najlepszy plan na rynku, ma najlepszego trenera na rynku, ale nie ma wyników. Powodem tego w większości przypadków, pomijam przypadki medyczne, jest to, że bilans kalorii się nie zgadza.
Tak, bo zakładamy oczywiście, że ten ktoś faktycznie trenuje optymalnie, że ten trening jest dobry dla niego.
A jak bilans kalorii się nie zgadza, to często powodem jest to, że <laughs> jemy na mieście, na przykład w restauracjach.
To nic się nie zgadza. O nie.
Stąd dzisiejszy odcinek. Jak zjeść mniej w restauracji, żeby mieć lepsze wyniki fitnessowe. Marcin.
Tak jest. Słuchajcie, w żołnierskich słowach jest tak. Oczywiście wiemy, wiecie, że bilans kalorii jest święty, że musicie, jak chcecie zredukować, to musicie jeść mniej niż e, spalać.
Spalacie.
Tak, to prawda. Ale często w restauracji nie da się tego skontrolować. Możecie chodzić z tą aplikacją, z tym Fitatu i mniej więcej klepać, że dobra, tych ziemniaczków było tak z tyle, tego mięska było tak z tyle, um, okej, no to tu jeszcze zjadłem to, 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 to. I to nie będzie dokładne. To wszystko będzie takie pi razy drzwi na oko, nie? Na, na oko to wiecie, chłop w szpitalu umarł, jak mówiła moja mama.
Mhm.
Nie da się tego dokładnie policzyć. Dokładnie. Więc jest to jakieś obarczone ryzykiem, ale można zastosować jeden prosty trik i to będzie takie mocno clickbaitowe.
I jeden prosty trik.
Jeden prosty trik, żeby tak, żeby jeść mniej w knajpie. No bo dobra, chodzimy na jakieś lunche, chodzimy na jakieś spotkania. Czasem komuś się zdarza chodzić z żoną, z dziewczyną, z chłopakiem na randkę, tak?
Mhm.
No i co? Jesteśmy w tej restauracji. No i tam już jak już lejce nam puszczą całkiem, no to już lecimy grubo. To już myślimy sobie, dobra, cały tydzień trenowałem, okej, tam w miarę coś tam robiłem, kroki, tu raz byłem na pilatesie, raz na saunie, to już spoko, git, nie? Jemy.
Zasłużyłem.
Zasłużyłem, tak jest. Słuchajcie, yy, zasługuje to po dobrze wykonanej sztuczce wasz pies. Ja na przykład daję mojemu czuro smaczki, jak zrobi coś fajnego, żeby się uczył, że takie wzmocnienie pozytywne. Wy nie jesteście jak pies, nie musicie się nagradzać. Traktujcie to, co jecie i traktujcie swoje ciało jak świątynię. Traktujcie to jako po prostu dobre paliwo. Ale jasne, jedzenie to też aspekt społeczny. I się spotykamy wokół ogniska, paleniska i rozmawiamy. Tak było zawsze, tak? Więc no tego no nie zawrócimy kijem Wisły, ale możemy sobie pomóc trochę w tych sytuacjach. No i teraz tak. Chciałbym skupić się e, na jednym elemencie. Przychodzimy do restauracji. Zazwyczaj w takiej kulturze, zwłaszcza śródziemnomorskiej, mamy jakieś, jakąś przystaweczkę, jakieś koperto, jakieś, jakieś patyczki, paluszki, coś słonego, chlebek, tak? Mamy taki starterek, taką poczekajeczkę, taki chlebek z masełkiem, tak?
Starter, tak. Mhm, mhm.
Chlebek z oliwą albo chlebek z masełkiem czosnkowym, nie? Nasz domowy chlebek, tak? Tu proszę, tutaj od restauracji, to i, i się cieszymy, że o, jeszcze żeśmy nie wydali pieniędzy, a już coś nam dają, nie? Już jest fajnie, już lubimy tego kelnera. No i teraz tak zza kulis, słuchajcie, dlaczego restauracje to robią? Po pierwsze, chleb kojarzy nam się z gościnnością, jest takim tradycyjnym symbolem, jak się witamy na weselu, to całujemy chleb, witamy nas chlebem, solą, ale chleb tak naprawdę nie jest drogi. Restauracja na tym nie traci mnóstwo pieniędzy. Daje coś wam od siebie, nie? Wy dzięki temu cieszycie się, że już jesteście zaopiekowani, a kelner i wydawka i cała kuchnia ma czas, żeby wam przygotować posiłek. Jest to zagrywka psychologiczna. Ale co więcej, to jest bardzo wyrafinowana zagrywka psychologiczna, bo po zjedzeniu tego chlebka, wiecie co się stanie? Skoczy wam cukier. A jak skoczy wam cukier, to to jest taka mm, teoria spiskowa dziejów. Macie większy apetyt, żeby zjeść więcej, zwłaszcza czegoś słodkiego. Krzywa cukrowa zacznie wam drastycznie spadać przy okazji głównego dania. Albo przychodząc kelner dający menu, że może teraz coś słodkiego i kawka, zamówicie deser i złamiecie wszystkie swoje postanowienia. Więc jak chcecie jeść mniej w knajpie, albo chcecie mimo nieliczenia bilansu kalorycznego jednak zachować zdrowy rozsądek, to na przystawkę poproście o coś zielonego, na przykład sałatkę, coś z błonnikiem, albo podziękujcie za chlebek. Nie musicie go jeść, nawet jak jest za darmo. To tyle.
Czyli to jest jeden prosty trik. Nie jedz chlebka.
To jest jeden prosty trik. Nie jedz chlebka na początku posiłku i zobaczysz, jak będzie. Dajcie nam znać w komentarzach albo na Discordzie, jak się czujecie.
Do usłyszenia, cześć.
Dzięki, hej.